Cześć, z tej strony Grażyna Krenig.
I Piotr Krenig.
Jeśli działasz w marketingu sieciowym, z pewnością wiesz, że jest to wspaniała szansa. Ale to, że nie wszyscy osiągają sukces w tej formie przedsiębiorczości, jest wynikiem tego, że nie mają satysfakcjonujących rezultatów. A nie mają tych rezultatów dlatego, że nie potrafią działać skutecznie. To, że nie działają skutecznie, jest wynikiem braku wiedzy, ale też wielu innych wyzwań, takich jak ograniczające przekonania, brak wiary w siebie czy nieumiejętność zorganizowania sobie czasu i pracy.
Dlatego A P N jest tak pomyślany, że łączy twardą wiedzę biznesową z psychologiem osiągnięć, coachingiem, inteligencją emocjonalną i społeczną.
A wyniki naszych absolwentów potwierdzają, że jest to najskuteczniejszy, najbardziej profesjonalny program edukacyjny na polskim rynku marketingu sieciowego.
Zawarliśmy tę esencję naszej wiedzy i najlepszych ponad trzydziestoletnich doświadczeń w biznesie i pracy z ludźmi. A o jakich doświadczeniach tutaj mowa?
Zajmuję się biznesem trzydzieści sześć lat. W biznesie tradycyjnym stworzyłem własną markę handlową i zbudowałem sieć sprzedaży. Równolegle od trzydziestu dwóch lat jestem związany z branżą marketingu sieciowego, gdzie w ciągu pierwszych trzech lat zrobiłem błyskotliwą karierę. W ciągu kolejnych dwudziestu pięciu lat pracy na froncie przeszedłem wszystkie szczeble oraz przez dziesięć lat zarządzałem firmą marketingu sieciowego. Od dwa tysiące osiemnastego roku podjąłem się roli niezależnego eksperta po to, aby podzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem z tymi wszystkimi, którzy w marketingu sieciowym chcą osiągnąć sukces. Zbudowaliśmy cały program edukacyjny w oparciu o wydarzenia stacjonarne i programy edukacyjne online. Naszym ostatnim osiągnięciem jest współtworzenie pierwszych na świecie studiów podyplomowych Executive M B A dla branży sprzedaży bezpośredniej i marketingu sieciowego. Wyniki, które udało się w tym biznesie osiągnąć, to kilka miliardów obrotu i kilkanaście milionów zarobionej prowizji.
Zajmuję się biznesem od trzydziestu lat. Swoją karierę zawodową zaczynałam w zachodniej korporacji, gdzie na wysokim menedżerskim stanowisku zarządzałam siecią sprzedaży. W międzyczasie ukończyłam sześć kierunków studiów. Jestem psychologiem biznesu, skończyłam marketing i zarządzanie. Jestem socjologiem, jestem psychodietetykiem, jestem coachem i mentorem, jestem logoterapeutą. Specjalizuję się w logoterapii, czyli w terapii skoncentrowanej na odkrywaniu sensu życia. Jestem również wykładowcą akademickim. Wcześniej w Wyższej Szkole Bankowej, gdzie prowadziłam zajęcia dla studentów ze sprzedaży i kompetencji. W tej chwili prowadzę zajęcia na studiach podyplomowych Executive M B A dla branży sprzedaży, mm, bezpośredniej i marketingu sieciowego. Wierzymy, że nasza oferta jest odpowiedzią na to, czego potrzebujesz.
Wierzymy też, że będziemy mieli okazję spotykać się osobiście, nie tylko na konsultacjach, nie tylko na spotkaniach mentoringowych na Zoom, ale również na szkoleniach stacjonarnych.
Zapoznaj się z naszą ofertą i wierzę, że spotkamy się na szkoleniach.
Pozdrawiamy Cię bardzo serdecznie. Grażyna Krenig.
I Piotr Krenig.
Cześć.
Cześć.